Hey there, this is Glenn, and I'm kinda in a jam here. Little girl, if you're there, can you put your daddy on the phone? Or on the talkie or whatever?
This is Lee. What's up?
So, I'm down at that motor inn, and, well, I'm stuck.
Stuck?
Yeah, I saw a chance to get some supplies for the group, and a bunch of the Roman ones got the jump on me. I'm hiding over here, but they won't leave.
What's up?
Glenn's trapped down at the motor inn. Hey, Glenn. We're gonna talk it over and send a group to come get you, all right?
<sighs> Awesome. I'll sit tight till then.
Sounds good. I'm gonna hold on to this until we get Glenn back, okay? I'll take good care of it.
What do you think?
I think Doug's not great around zombies. You got your family here. I'll take Carly and her dead eye down to the motor inn, get Glenn, and get back here as fast as I can.
If that's what you want to do.
Somebody's got to.
Yeah, I'm in.
Good. Doesn't sound too bad there right now.
Let me know as soon as you want to head out. I could use a jog.
No dobra, mamy kilka opcji. A dokładnie dwie. Nie wiem, gdzie mogę znaleźć klucze, więc to na razie porzucę. Jezus Maria, jak ja rymuję. Dobra,
How we doing?
Good.
spróbujmy się rozejrzeć.
Want to go have a look around outside?
Bo to możemy zrobić.
Let's have a look around.
I zobaczmy, co na nas czyha za drzwiami sklepu.
Okay.
Jesus.
Wychodzi na to, że wszędzie dookoła są zombie. I raczej nie widzę tu zbytnio drogi ucieczki. Kogo to zjedli?
I think I'm gonna be
Czy mnie coś pominęło?
You just eat.
As far as I can tell, that's all they care about.
And if one gets you,
They eat you. And whatever's left comes back as one of them.
Trochę smutne.
how the fuck?
W sumie jak ten gościu bo tam był gościu, który miał tylko górną szczękę.
I think it might be more than a couple days before all of this gets sorted out.
Jak on mógł kogoś ugryźć?
Yeah, I think so too. Better keep it down out of here.
Biedny. Powinniśmy być cicho. A może coś ciekawego tu znajdziemy? Na przykład, nie wiem, klucze? Chwila. <laughs> Czemu mam pilot? Co tam jest?
That guy over there has the keys.
O właśnie, o to mi chodziło.
How can you be sure?
I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we can make.
Yeah, I agree. Just need to figure out how to get out there and get them.
Oj, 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 oj. To może być
You wouldn't need long, right?
Nah, just a few seconds.
nie za proste.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
Jakby je tu odciągnąć? Na przykład w taki sposób? Rzucając tym pilotem, czy coś?
Think you can do anything with this?
You know what I could do?
What's that?
Rzuć nim.
It's universal. I could program it to work with those TVs across the street.
A, jednak nie. Szkoda.
Let's just hope the power's still on.
You can just do that?
I memorized all the codes when I was in AV. Let's try.
Ciekawe, czy się uda. Na pewno się uda.
Well fucking done, Doug. All that dork nonsense might save a life.
Who's to say it already hasn't?
No dobra, zombie się tam zbierają.
Got a few of them to take notice.
Jeszcze kilkanaście i możemy spokojnie spróbować z tym ziomkiem.
But not enough.
Coś jeszcze możemy zrobić?
Did you guys try to get in there and get weapons?
I did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and they tried.
And what happened?
They died.
I think they're most of who you see wandering around out there.
Przynajmniej tak mi się wydaje. A, czyli zginęli. Tak jak myślałem. Okej, telewizory odpalone. Coś jeszcze możemy zrobić? Z tym pilotem?
Open sesame.
That won't work.
I was kidding.
<laughs> Oj.
It's universal, but not that universal.
I know, Doug.
Jakbyśmy spróbowali to otworzyć?
Doug, you want to get this door open?
About that.
You've got the combo, right?
No.
Did anyone ever have it?
To kto ją ma? No nie gadajcie, że ten gościu z
There were a lot of those things trying to get in here.
And now we can't get back out into the street.
zawałem serca.
We're also party to some egregious fire code violations.
Czyli nie przejdziemy. Gościu nie zna...
Can't reach that brick. I can't reach that brick.
On może sięgnąć.
Those things like TV.
Or at least the sound of it. If they were louder, we might be able to clear the street.
Że byłoby głośniej, gdybyś wziął tą pieprzoną cegłę.
Can't reach that brick.
Dobra, musimy się wycofać
Let's head back inside.
i spróbować pogadać z kimś, kto by miał najwyżej kod do tej bramy.
Okay.
Tylko kto mógł mieć kod do bramy? Na przykład mógł go mieć Larry, który właśnie leży nieprzytomny tam.
Hey,
Sprawdźmy, czy możemy się dowiedzieć coś o kodzie. Co do niego jesteś stąd, co o tym wszystkim? Nie.
what do you think about all this?
Kurde.
What is there to think? The dead are up, walking around, eating people, and turning them into more, more of them. I mean, Jesus.
To okropne.
We need to stick together and get through this.
Dobra. Skończmy tą rozmowę.
I'm getting it back to him.
Sounds good.
Spróbujmy znaleźć jakiś... Porozmawiaj z Carly. Czyli, że co? Czyli, że to jest jedyne wyjście, tak? Dobra. W sumie tak nie lubiłem Larry'ego, tylko mam nadzieję, że nie zginie w tym czasie.
Hey, Carl.
Bo jakby zginął, to byśmy mieli problem.
You ready to head out?
You got it. You?
Inna sprawa, jak możesz pomóc i tego nie zrobisz, a inna sprawa, jak po prostu nie możesz pomóc.
Yeah.
Let's go.
Chodźmy, ale którędy? Skoro tam było chyba tylko jedno wyjście, albo jestem po prostu... Nie, tam było inne wyjście, którego nie zauważyłem najwidoczniej. Czemu by go nie zabić po prostu czymś do walki wręcz, zanim wstanie i... Znaczy zanim zgromadzi swoich kolegów? Jakby ich zabijać pojedynczo, to by było bardziej
Did you see that?
Sure did.
logiczne.
Be ready to shoot.
<laughs> Ciekawe, co to może być.
Guys! Oh, man, I'm glad you're here.
O, Glenn.
Jesus, Glenn.
All right, that wasn't so hard.
Can we get out of here before any of these things notice us?
Not yet. There's a survivor trapped up there.
No way. We gotta go now.
Listen, I was out here looking for gas, and then, up there in the corner room, I heard crying coming from inside.
Who is it?
It's a girl. We talked and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine.
Lucky you. Now let's go.
We can't just leave her.
Damn right we can.
You guys are suicidal over a girl.
I'm saving her, with or without you.
Jaki bohater.
Think about if it was you.
No, ją byśmy ratowali.
Let's go save Glenn's damsel in distress.
Okej, mamy baterię, mamy fotografię. Co możemy z tym fantem zrobić? Pewnie nic, ale możemy też wykorzystać naszych kolegów.
We don't know how hard it's gonna be to get her out of that room.
Yeah, it's boarded up.
So we have to kill every one of them in here. Quietly. Noise attracts these things. Now let's have a look around.
No przynajmniej tyle rozsądku ma ten koleś. Dobra, sprawdźmy w lewo. Co tu jest? Poduszka. <laughs> Okej, no to może być jako tłumik ostatecznie. Co tam jest? Co? Kempingowiec? I tutaj jest Glenn. To Glennem się raczej nie posłużymy.
There's one back there, trying to get into a room, but I didn't see anyone actually in there.
Chłop.
Tutaj nic nie widzę w sumie. Aha, tam jest ciężarówka. Czyli albo możemy przekraść się do ciężarówki, albo możemy wziąć poduszkę, co by się wydawało logiczne. Tylko czy on pomyśli o tym samym, co ja?
Good luck smothering them to death.
That's not really what I have in mind.
To będzie tłumik dla broni. Tam nie przejdziemy.
Girl's behind that door. Those two seem to be on our scent.
Możemy spróbować tędy. Oby tylko nas nie zauważyli. No i proszę, jak pięknie. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem.
I wonder if there's anything in the pickup.
Tylko gdybym wiedział, jaki jest plan. Okej, sprawdzamy lewą stronę. Trup. Coś możemy zrobić z trupem. Poduszką go możemy zabić. No nie gadajcie. Okej. Poduszka.
What are you gonna do with that?
I don't really know. Do you have any tricks for getting into cars?
Not without tools or making a bunch of noise, and none with pillows.
<laughs> Może poduszką? Nie, musimy mieć ten... Musielibyśmy to otworzyć siłą, a wtedy wszystkie zombie by się zleciały. Okej, czyli tutaj raczej nic nie ma. A, no to to było to. Jakbyśmy spoglądnęli jeszcze do góry? A, to wszystko się sprowadza do tego jednego, okej. A, czyli pozostaje nam udusić ziomka poduszką, tak? Ale tamten nas widzi. Dobra, spróbujmy.
Get out your gun.
But the noise.
Just follow my lead. Stay right behind me.
Okej. A, ła.
That was sick!
Czyli co, nie usłyszały nas? <laughs> Serio? Poduszka zminimalizowała aż tak wystrzał, że żadne zombie nas nie zauważyło. No come on. Pchnij samochód. Chyba nie sądzę. Dobra, co my tu mamy? Tam mamy tą ciężarówkę. Tutaj możemy... Nie, to jest ciągle to samo. Możemy wyglądać za to. Jest zombie, któremu nic nie zrobimy. Okej. Spróbujmy otworzyć drzwi. Może będzie coś ciekawego. Jest świeca zapłonowa. Tylko po co nam świeca zapłonowa? Oto jest pytanie. Przekładnia. Przekładnia służy do zmieniania biegów.
It Sparky thing.
Plug. You should hold on to that. Could come in handy.
A może dzięki świecy zapłonowej uda nam się wyważyć, czy też zniszczyć okno jakoś bez większych problemów. Zobaczmy. Test, test numer 1. Świeczka, czy tam świeca zapłonowa?
Wait!
Oj, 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 oj.
Let me see the spark plug.
Już myślałem, że on po prostu walnie.
Inside these things turning cardboard into tissue paper.
No, właśnie o to mi chodziło. Pięknie. Tak jak cię uczyłem, Glenn. Co on zrobił? A, dobrze. Nikt się nie skapnął. Nie. Jedźcie sobie dalej. Spokojnie.
That could scramble a brain pretty good.
That's exactly what I was thinking.
Czuję się trochę jak w Hitmanie nowym. Znaczy nie nowym, no ale... Chociaż wyszedł ostatnio, prawda? Okej. W takim razie spróbujmy przejść z tej strony. Oczywiście to może się nie udać, ale... Odwróci się czy nie? <laughs> Jaki głupi. Dobra, nie, tam nic nie zrobimy. <laughs> No to wariat. Okej, okej. Pop.
Lee, they're closing in!
Serio? Przecież on był za daleko, żeby go zaatakować. Ale serio, on był za daleko. Kontynuuj. Tak pół sekundy się spóźniłem z wciśnięciem. Dobra, jeszcze raz. Tym razem wciśniemy to od razu, bo oczywiście jak coś, to gra nie przewiduje takich rzeczy. Serio deską?
Lee, did it!
Czy deska jest głośniejsza?
Nice.
Thanks for
Prosto w oko, prosto w mózg.
For sure.
I wszystko spokojnie. Dobra, został jeden ząbek tam. Dwa u góry. Popchnijmy to auto. Ojej, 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 chyba się skapną.
It was awesome.
Skapnęły się? Czy po prostu pomyślały, że wiecie, auto pojechało jakieś tak nagle. Nie, nie ma problemu. To się zdarza na co dzień. W sumie zombie nie są zbyt sprytne.
Ale za to my bylibyśmy głupi, jeśli byśmy chcieli wziąć tam siekierę przed zabiciem tego kolesia.
Dude, where'd your weapon go?
Into that ice pick-sized hole.
<laughs> Holy shit.
<laughs>
It's cool. Now we've got this.
Are you two done?
Dwóch facetów cieszy się z tego, że ma siekierę.
Two more.
That should help.
Powiem tak, prawie idealnie to zrobiliśmy. I tylko z winy gry się to nie udało.
Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell?
Okay, we'll be right behind you.
No, osłaniamy, osłaniamy, a potem trzeba samemu wszystko robić. Dobra, jazda. W sumie skoro jestem wymazany krwią, to raczej nie powinni mnie widzieć. Czy czuć. Ale dobra. Ja wolę uważać. Sprawdzać wszystko. Siema. Hop. Jeszcze ty. Łeb. No i pięknie. Wszystko porobione. Można teraz spróbować się dogadać z tą paniusią. Czekaj, jak ona się zaryglowała w ten sposób? Ktoś ją zaryglował, czy ona sama się tak zaryglowała?
Hello in there. We're here to help.
Please just go away.
Let's go, guys.
In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer.
Nie bądź taka.
We've got a group in town.
No, no, no.
She's in trouble.
No.
Miss, we're coming in.
Dobra, rozrąbmy to. No, masz siekierę, człowieku.
You might want to break through that board first.
Wow, brawo, Sherlocku. I po raz kolejny powstaje pytanie.
Stop, just stop. I'm coming out.
Powstaje pytanie, jak ona się zaryglowała w taki sposób.
You're hurt.
Oh, God.
I said stay away.
We need to get you help.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
Czyżby ją ugryzło?
What?
I told you, I said go away. I'm bit. But you wouldn't just leave.
Let's calm down. You could be fine.
I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find.
To smutne.
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that. It's not Christian.
<laughs>
Please, just leave me.
A koleś, masz chłopaka?
Please go.
No nie.
Come with us, and we'll find you some help.
Niech nie idzie z nami, proszę.
You have a gun.
So?
Can I borrow it?
Ale chciałem być miły, ale niech nie idzie z nami.
What do you mean, borrow?
Give it to me? I can just end this, and then there's no problem.
Whoa, whoa, whoa.
Please! I don't want to be one of them. They're satanic.
No, no.
Give it to her.
What?
No dobra, niech będzie.
You can't be serious.
O Jezus.
Do it.
No!
Ale my nie będziemy mieć pistoletu. Nie. <laughs> Niech ją zastrzeli.
Then shoot. Huh?
I've seen what hell is like, and it's coming back as one of those things.
Shoot her! Help her out here.
You're insane! Just take this thing!
No. A nie, kurde. No to już lepiej było, jakby Lee ten ją zastrzelił.
Thank you so much. I know how terrible this must be.
We can't watch this. Let's go.
We can't go yet.
What? Why not?
Because somebody needs to pick up the gun. Can't leave it.
A, no to okej, dobra.
You two go on.
Okay.
Jezu, ale trochę słabo. Ona jest chrześcijanką, tak?
God bless you, all right?
God bless you, too.
Dobra, czyli podjęliśmy dobry... O nie. Nie, nie patrzę. No i po wszystkim. Zmarnowaliśmy jedną kulę, ale szczerze mówiąc, używanie siekiery byłoby raczej nie na miejscu. No cóż, zrobiliśmy co trzeba było zrobić. Ona była ugryziona, już raczej nie dało się jej wyleczyć.
Everyone all right?
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah, we're okay.
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
Good to hear it.
And things back here?
Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Pozostaje pytanie, jak to zrobić, bo przecież wcześniej oczywiście nie mógł sięgnąć do cegły. Może teraz nam ta strzelająca kobieta pomoże.
Hey there.
Mistrzyni naprawiania radia. Nie, nie pomoże nam.
Better get back to it.
Yep.
Thanks, by the way.
Don't mention it. Just remember what I said.
Yeah, I will.
A co ona powiedziała? Bo sorry, ja nie pamiętam. A, wtedy! Myślałem, że wtedy jak ratowaliśmy tą babkę. Znaczy, <laughs>
How we doing?
Good.
ratowaliśmy.
Want to go have a look around outside?
Jasne, możemy się rozejrzeć.
Let's have a look around.
Okay.
Tak? Jak z tą cegłą.
Can't reach that brick.
Aha, możemy teraz rozwalić to siekierą.
Awesome. Now to distract those things.
Okej, teraz możemy sięgnąć do siekiery, boże, do cegły.
Can't reach that brick.
Ale najpierw musimy rozsunąć. Jest git, tak? Wszyscy zadowoleni? Teraz sięgniesz? Sięgniesz. Dorzucisz? Brawo, Lee. Udało się. Może się włączy... Tak, włączył się alarm. 50% wyprzedaży. Hej, chłopaki, chodźcie zobaczyć. 50%.
Now's the time.
Mamy chwilę czasu. Jeśli będę leciał ja, to pewnie... A, czyli będę leciał ja.
Be careful.
Bo skoro będę leciał ja, to nic się nie stanie. Jeśli by leciał ten koleś, to pewnie by go coś zjadło. Jak to zwykle bywa. Okej, ja na jego miejscu bym po prostu szybko biegł, a nie szedł tak powolutku. Czy to jest jego brat?
I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them.
Chyba tak. Kurczę.
So,
A może pewnie tak zrobił.
I assume that's what happened.
No właśnie.
Did you find them yet?
Give me a second! I'm sorry, man. I'm sorry I wasn't here. But knowing you were to take care of them and all of it, that helped.
Trochę słabo, no. Biorąc pod uwagę, że dzieje się coś, na co nie masz wpływu i potem nie możesz tego zmienić i żałujesz, że czegoś nie zrobiłeś, no to jeszcze nie trafił. Będzie robił to jeszcze z raz. No właśnie. Traf. No traf. W tą głowę. Czemu w innych trafiasz, a... Pomyślałbym, że on to robi specjalnie. No nareszcie. Nie wiem, może się skapnął, że trzeba w głowę celować.
God. There we go.
Dobra, mamy klucze. Jeden jest do drzwi, drugi nie wiem do czego. Co? Przecież one się nawet nie odwróciły. Gościu krzyknął, wtedy zombie się odwróciły i on się udarł, żeby uciekać. W sensie on sprowadził tak jakby te zombie,
Man, that was close. But we did it.
żeby do gościa zaczęły iść.
It's all that matters.
Co? Ale głupek. Przecież on mógłby sobie spokojnie wrócić w takim razie.
I've got the key.
Great. God, you're amazing. Let's get in there.
Co? <laughs> Widzę, tu się więcej kandydatek szykuje. Czy coś. W takim razie czemu mogłem użyć tu siekiery? Dobra, nieważne. Oby tylko była tu nitrogliceryna, tak? Czy pigułki z nitrogliceryną?
Oh, no. Shit. We gotta hurry.
Whiteness, soft sparkles. No i sprowadziliśmy na siebie dużo głodnych zombie. To może być nieciekawe. Ale w takim tempie to jednak im chwilę to zajmie, więc sądzę, że mamy jakieś 2 miesiące. O nie, bo ich tu więcej. W takim razie liczmy po prostu, że będzie tylne wyjście z tego sklepu.
Doc, come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up round back.
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it. Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
Here you go.
A czy przypadkiem klakson nie sprowadzi więcej zombie na tyły?
That door's not locked anymore. Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can.
Stay away from the windows.
Dobra. Trzeba pomóc. Tylko nie wiem w jaki sposób. Okej.
Hey, Lee, if we don't make it through this, you should know.
O Jezu, on zginie.
I think you're a great guy.
<laughs> Po takim tekście...
We will make it through this!
Na pewno.
Doug, if we don't make it through this, you should know.
O Jezus, ona też? Tak, jeśli nam się nie uda.
I should know what? You said I should know.
Shit!
Are you sure?
What?
What? Oh, shit!
Ja wiem, kogo uratuję w razie czego. Sorry.
Clementine, can you look for something to stick in between the handles?
Ale no cóż.
Something real strong, okay?
Okay.
Dobra, musimy trzymać. Nie wiem, Q mogę wciskać? Nie. Po prostu muszę... Okej.
Clementine, did you find anything?
Nothing!
No szukaj szybciej, kobieto!
Go!
To jest tak samo jak z tym, jak z szafką. Nie mam się w co ubrać, nie, nie, nie. Okej.
I found something!
Przynajmniej udaje mi się... O, laska. Skubana. Trochę szkoda będzie. Czyli on tak trzymał? Ups. Musimy podjąć kolejny wybór. Ale tym razem sądzę, że nie będzie to trudne. Wiem, że on nie lubi, ale jednak jej zaufałem czy coś. Niby bro before hoes, ale... <laughs> Ej, w sumie ona mogłaby... A, nieważne, to jest kobieta. Ona nie wie, że ona mogłaby strzelić po prostu w tamtą stronę i zabić zombiaka. A nie, nie, po co? Dobra, czas uciekać. Nie ma czasu się zastanawiać nad kolejnym... O Jezus. Puszczaj! Nie ma czasu się zastanawiać nad kolejnym dylematem. Weź ten... A, nieważne. Już i tak uciekamy.
With this, you son of a bitch!
Idiota. Przecież my go uratowaliśmy. No dobra. Czyli ziomek zasłużył. Uuu, dzięki.
I'm not letting somebody else get eaten today.
Dobra, ziomek zasłużył na sąd wojenny i powieszenie przez ścięcie.
Especially a good friend.
I w ogóle.